Oskarżenia, zarzuty korupcyjne, łapówki, pieniądze w pudełkach po butach. Wszyscy mówią, że to skandal. I nagle na pierwszym posiedzeniu sądu polski wątek całej tej afery zostaje umorzony z powodu oczywistego braku podstaw. Dziś opowiem Ci, co naprawdę wydarzyło się w sprawie Sławomira Nowaka, jakie zarzuty mu stawiano, jakie były dowody i dlaczego sąd i prokuratura stwierdziły, że oskarżenie nie ma uzasadnienia oraz co to oznacza dla Sławomira Nowaka i dla nas wszystkich. A Ty nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górze, dzięki temu będziesz mieć materiały na bieżąco. A teraz zaczynajmy! Na początek, kim jest Sławomir Nowak i jak zaczęła się ta afera? Sławomir Nowak to były minister transportu, budownictwa i gospodarki morskiej w rządzie Donalda Tuska w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące trzynaście. Po pewnym czasie politycznej aktywności i afer, na przykład tej zegarkowej, chodziło o niewpisanie wartości drogiego zegarka do oświadczenia majątkowego, odszedł z polskiej sceny politycznej, a następnie został szefem Ukraińskiej Agencji Drogowej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku prokuratura w Polsce postawiła mu kilkanaście zarzutów, głównie korupcyjnych, związanych z łapówkami za załatwianie stanowisk w spółkach Skarbu Państwa. Równolegle Ukraina miała własne zarzuty przeciwko niemu, dotyczące rzekomego nadużycia przy zamówieniach publicznych w Ukrawtodorze. Zajmijmy się wątkiem polskim, o co dokładnie chodziło. W ramach dużego postępowania karnego przeciwko Nowakowi o pranie pieniędzy, korupcję, między innymi na Ukrainie, wydzielono osobno tak zwany polski wątek. Polski wątek dotyczył zarzutów, że Nowak miał przyjmować łapówki lub obietnice korzyści majątkowej w zamian za ułatwianie zatrudnień na stanowiskach w spółkach Skarbu Państwa. W części tej śledztwa były też zarzuty o pranie brudnych pieniędzy i materiały dowodowe dotyczące gotówki znalezionej w pudełkach po butach u bliskiej osoby współpracującej z Nowakiem. Co zrobiła prokuratura i jak zmieniał się przebieg całego śledztwa? Prokuratura prowadziła śledztwo od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gromadząc zarzuty, dowody i świadków. W toku śledztwa, i tu kluczowy moment, nastąpiła zmiana referenta, prokuratora prowadzącego sprawę. Oczywiście po zmianie władzy.
Obrona złożyła wniosek o umorzenie polskiego wątku, wskazując, że nie ma dowodów potwierdzających zarzuty lub że te dowody są niewystarczające. Co ważne, do tego wniosku obrony dołączył się także prokurator. To oznacza, że oskarżyciel publiczny uznał, że elementy dowodowe są słabe albo że nie spełniają standardu, aby można było rozpocząć proces. Decyzja sądu: umorzenie polskiego wątku. W piątek Sąd Rejonowy Warszawa-Mokotów zdecydował umorzyć polski wątek przeciwko Sławomirowi Nowakowi. Umorzenie nastąpiło przed jeszcze formalnym rozpoczęciem procesu. Czyli proces nigdy się nie zaczął w tej części na podstawie braku podstaw oskarżenia. Sąd powołał się na przepisy kodeksu postępowania karnego mówiące o oczywistym braku faktycznych podstaw oskarżenia. Jakie były reakcje zainteresowanych i społeczne konsekwencje? Sławomir Nowak skomentował: nie ma we mnie triumfalizmu, ale gorzka satysfakcja, że powoli, ale jednak nadchodzi sprawiedliwość. Szkoda tylko tych lat i zrujnowanego życia. Premier Donald Tusk powiedział, że nie jest mu ani smutno, ani wesoło z powodu tej decyzji. Podkreślił, że Polska to kraj, w którym wyrokami i decyzjami sądu zajmują się sądy, a nie politycy. W mediach i wśród komentatorów pojawiają się głosy, że decyzja ta może budzić wątpliwości w kontekście zmiany prokuratora referenta oraz oczekiwań społecznych co do rozliczenia zarzutów korupcyjnych. Krytycy sugerują, że jeżeli zarzuty były poważne, to powinno się przeprowadzić proces, a nie umarzać na wstępnym etapie. Co oznacza umorzenie? Umorzenie oznacza, że wątek polski nie będzie kontynuowany, przynajmniej w tym postępowaniu, jako ten sam zestaw zarzutów. Nie ruszy proces w tej części. Ale uwaga! Główny proces dotyczący zarzutów na Ukrainie ciągle trwa. Ten wątek nie został dotknięty tym umorzeniem. Dla Nowaka umorzenie polskiego wątku oznacza wyraźne złagodzenie sytuacji prawnej w Polsce. Część zarzutów odpadła, co zmniejsza presję, przynajmniej w tym miejscu. Dla wymiaru sprawiedliwości to test. Czy sądy i prokuratora są w stanie rzetelnie ocenić dowody i działać niezależnie od presji politycznej? Premier podkreślał, że to jest przykład, że sądy działają zgodnie z prawem, a nie polityką. Społecznie decyzja może budzić mieszane uczucia.
Z jednej strony ulgę u tych, którzy uważali zarzuty za przedwczesne lub politycznie motywowane. Z drugiej strony frustrację u osób, które oczekiwały, że sprawa zostanie dokładnie wyjaśniona, domagając się procesu i odpowiedzialności. Krytyczne pytania, które pozostają. Czy naprawdę żadne mocne dowody nie zostały zgromadzone? Czy zostały uznane za niewystarczające? Jakie były słabości w śledztwie? Na przykład luki dowodowe, niejasności w materiałach, świadkowie, których zeznania były mało wiarygodne, jaki wpływ miała zmiana prokuratora referenta? Czy ta zmiana miała wpływ na ocenę materiałów dowodowych? Jak decyzja sądu będzie wpływać na zaufanie publiczne? Czy ludzie uwierzą, że system potrafi odróżnić oskarżenie od domniemania niewinności? Wreszcie, co z zarzutami ukraińskimi? Czy będą kontynuowane niezależnie? Czy mogą być od dawna elementem tej samej afery? Tak więc, co się wydarzyło? Sąd Rejonowy Warszawa-Mokotów umorzył polski wątek afery korupcyjnej u Sławomira Nowaka z powodu oczywistego braku podstaw oskarżenia. Proces nie został wszczęty w tej części. Prokuratura przyłączyła się do wniosku o umorzenie, co jest dość rzadkie. To na pewno duże zwycięstwo dla Sławomira Nowaka, choć główna część zarzutów wciąż trwa. A teraz chcę Ciebie zapytać, co myślisz o tej decyzji? Czy to sprawiedliwość, czy odsunięcie odpowiedzialności? Czy system prawny naprawdę się oczyszcza, czy jest pod presją politycznych wpływów? O odpowiedź na te pytania proszę Ciebie w dyskusji, w komentarzach pod tym filmem. Ciebie również proszę o zasubskrybowanie tego kanału i danie łapki w górę. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych odcinków. A my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.